Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, widzieliście chyba na społecznościach, w dziale społeczności na YouTube, chyba na Instagramie wrzucałem. Paletki tamte, co złożyły pierwszą, ta parka Red Melon, złożyła ikrę, no i wykluł się narybek malutki, ale neony się dopadły i zjadły. Później ledwo co zjadły ogólnie te neony, za dosłownie 2 dni złożyły mi drugą ikrę, nie? No i sobie przybrały właśnie ten skimmer. <laughs> Cały czas mi go kupują. Zamówiłem rożek, ten tarliskowy może takim wsadzę, żeby po prostu ten skimmer mi ten nie męczyły. No ale co? Pomyślałem, że i tak pewnie nic z tego nie będzie w baniaku, bo znowu neony im się dobiorą. Zresztą turkus widzę chce ostro samca odbić, samica turkusa chce samca melona odbić i jej się to nawet zaczyna udawać. No i ledwo co złożyła to ikrę i turkus samica odbiła samca melona. No i ta ikra została, można powiedzieć, na pastwę losu, tak? Że nikt się nią nie zajmował. Nowa parka, znaczy stara parka wzięła rozwód. Samiec odgonił ją od tej ikry. Samica zajęła jej miejsce, ale ikry samica nowa nie pilnowała tej ikry samicy melona. Więc sobie pomyślałem, że i tak nie mam nic do stracenia, tak? No to co zrobić, nie? Wziąłem sobie ten skimmer i przeniosłem go tutaj do małego akwarium, 25 litrów. Dałem kaskadę. Co będzie, nie? Ja wiem, że to podobno nie ma sensu i prawdopodobnie ta ikra nie będzie dopilnowana, tak? Myślałem, że może że uda się tak jak ze skalarami, bo też skalarową ikrę się przenosi. A z drugiej strony też po prostu nie dbałem tak o tą ikrę, nie? Tylko dlatego ze względu zabrałem ten skimmer, po pierwsze z tą ikrą, bo strasznie mi się tłukły. Samiec strasznie mi rozrabiał, strasznie mi ganiał stado. I stwierdziłem, że koniec tego, zabiorę im ten skimmer. No i tak się stało, że zabrałem ten skimmer. Sytuacja się uspokoiła od razu i zaczęło być spokojniej w baniaku. <clears throat> No ale co dobra, do rzeczy, co się stało z ikrą, nie? Już wam pokazuję.
Niech złapie ostrość. Jak widzicie, ikra spleśniała. To już jest trzeci dzień chyba. Jakieś są, widać, są <laughs> dwa jajeczka. Niech złapie ostrość, że tam chyba coś tam by się chciało wykluć. No to dosłownie dwa tylko. Bo tutaj nigdzie więcej nie widzę. Nie widać, żeby coś tu się zaczynało dziać. Także sama ikra ze sobą zostawiona, nie da rady. Przynajmniej tutaj mi się nie udało. Być może bym się przełożył, żeby wybierać tą spleśniałą ikrę. No, dołożyłbym natlenianie czy coś tam. To może by się jakoś tam udało. No ale to tym razem nie. No, zaraz wyjmę skimmer, będę miał znowu dostępny, bo brakuje mi skimmera. Brakuje mi skimmera w akwarium dużym. A nie mogłem go używać, żeby nie wciągnęło przez to sitko małych, bo wcześniej tutaj na samym dole, tego sitka spadły małe po wykluciu i tam sobie siedziały ukryte. I musiałem go mieć i tak wyłączony, więc już ponad tydzień czasu już nie mam skimmera. Także mini akwarium tarliskowe. <laughs> Nie bierzcie tego nawet tak poważnie, bo to cel tak sprawdzenia tylko, nie. Także nie ma co przeżywać, że o, przecież wiadome było. No niby wiadome, nie, ale nic nie miałem do stracenia. No co można zrobić? No wyjąłem, była ikra, no to co, nie będę zdrowej ikry wyrzucał. Pomyślałem, że wsadzę ją tutaj i się zobaczy, nie? No ale się nie udało się tym razem. Więc tak jak często tutaj na filmach, na YouTube, na forach wszędzie piszą, że najlepiej to właśnie chyba będzie opcja parkę oddzielić z rożkiem tarliskowym, dać akwarium tarliskowe, jakieś takie jest około 100 litrów, czy do 100 litrów i tam niech szaleją, niech się mnożą, jeżeli mają taką ochotę na takie miłości. No ale to się jeszcze okaże, bo na razie nie mam miejsca gdzie postawić, ale już tak planuję mniej więcej taką 80, 100 litrów postawić na tarliskowe. Może się uda, nie wiem. Na razie widzę, że chętnie podchodzą do tej ikry, tylko tam turkus trochę popsuł plany, bo odbił tego samca. Samica teraz trochę taka niewyraźna jest po tym zabiegu, znaczy niewyraźna. Boi się tej samicy, bo ta samica jest większa turkusa i ona bardziej agresywna taka jest, dlatego udało jej się odbić. <clears throat> Dobra, to tylko tyle. Sprawozdanie z nieudanej próby przechwycenia ikry. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Hej.